Byłem u Ciebie w te dni przedostatnie, niedocieczonego wątku, pełne jak mit, blade jak świt. Gdy życia koniec, szepce do początku: Nie stargam Cię ja, nie, ja uwydatnię. Byłem u ciebie w dni te przedostatnie Gdy podobniałeś co chwila, co chwila Do upuszczonej przez Orfeja liry W której się rzutu moc z pieśnią przesila I rozmawiając z sobą struny cztery Trącając się po dwie, po dwie I szemrząc z cicha zaczął, że on Uderzać w ton, czy taki mistrz Że gra choć odpycha Byłem u ciebie w te dni, fryderyku, którego ręka dla swojej białości alabastrowej i wzięcia i szyku i chwiejnych dotknięć, jak strusiowe pióro, mieszała mi się w oczach z klawiaturą z słoniowej kości, i byłeś jako owa postać, którą z marmurów łona niźli je kuto odejma dłuto geniuszu. Wiecznego pigmaliona, a w tym coś grał, była taka prostota doskonałości peryklejskiej, jakby starożytna, która cnota w dom modrzewiowy wiejski wchodząc, rzekła do siebie. Odrodziłam się w niebie i stały mi się arfą wrota. Wstęgą ścieżka, hostie przez bladę widzę zboże. Emanuel już mieszka na taborze i była w tym Polska. Od zenitu wszech doskonałości dziejów. Wzięta tęczą zachwytu, Polska przemienionych kołodziejów, Taż sama zgoła złoto pszczoła, Poznał ci, żebym ją na krańcach bytu. I oto pieśni skończyłeś? I już więcej nie oglądam cię, jedno słyszę coś, jakby spór dziecięcy, a to jeszcze kłócą się klawisze, o niedośpiewaną chęć i trącając się z cicha po ośm, po pięć szemrzą, począł, że grać czy nas odpycha. O, ty, co jesteś? Miłości profilem, Któremu na imię dopełnienie. Te, co w sztuce mianują stylem, Iż przenika pieśń, kształci kamienie. O, Ty, co się w dziejach zowiesz erą, Gdzie zaś ani historii zenit, Zwierz się razem duchem i literą i konsummatum est. O! Doskonałe wypełnienie, jakikolwiek jest Twój i gdzie znak. Czy w Fidiasu, Dawidzie, czy w Szopenie, czy w Eschylesowej scenie, zawsze zemści się na Tobie brak. Dopełnienie go boli. On rozpoczynać woli i woli wyrzucać. Wciąż przed się zadatek, kłos. Gdy dojrzał, jak złoty kometa, ledwo że go wiew ruszy, deszcz pszenicznych ziarn pruszy, sama go doskonałość rozmieta. Oto patrz, fleryk. To Warszawa pod rozpłomienioną gwiazdą dziwnie jaskrawa. Patrz organy u fary, patrz twoje gniazdo, owzie patrycjalne domy stare jak pospolita rzecz. Bruki placów głuche i szare i Zygmuntowy w chmurze miecz. W w zaułki, kaukaskie się konie rwą jak przed burzą jaskółki, wyśmigając przed półki. Po sto, po sto, gmach zajął się ogniem, przygasł, znów zapłonął, znów. I oto pod ściany widzę czoła ożałobionych wdów kolbami pchane i znów widzę, aż dymem oślepian, jak przez ganku kolumny sprzęt podobny do trumny wydźwigają. roną, roną, twój for Pian. Ten, co Polskę głosił od zenitu wszech doskonałości dziejów, wziętą hymnem zachwytu, Polskę przemienionych kołodziejów. Ten sam runął na bruki z granitu. I oto, jak zacna myśl człowieka, poterany jest gniewami ludzi, lub jak od wieka, wieków wszystko, co zbudzi. I oto, jak ciało Orfeja, tysiąc pasy, rozdziera go w części, a każda wyje, nie ja, nie ja, zębami chrzęści. Lecz ty, lecz ja uderzmy w sądne pienie. Nawołując, ciesz się późny wnoku. Jękły, głuche kamienie. Ideał sięgnął bruku.